Cześć, jestem Szymon, w wolnych chwilach zajmuję się naprawą gitar. No, nie jest to zbyt oryginalne intro, ale naprawdę nagrywam ten filmik już po raz milionowy, tak mi się wydaje, i dalej go porządnie nagrać nie mogę. Um, miałem nawet cały piękny skrypt, yy, który czytałem z telepromptera i kompletnie mi nie szło. Kompletnie nie brzmiało to tak jak ja, więc yy, postanowiłem, że zamiast starać się nie wiadomo jak elokwentnie brzmieć, po prostu polecę, poimprowizuję troszeczkę po punktach, które sobie wypisałem. W tymże skrypcie zawarłem dosyć długi paragraf na temat tego, dlaczego gitarzyści lubią stare gitary i dlaczego akurat Players Grade, czyli instrumenty dla grających, nie dla kolekcjonerów, interesują mnie osobiście najbardziej. Ale cały ten akapit trwałby piętnaście minut, a sprowadza się to tak naprawdę do dwóch rzeczy, mianowicie do ceny i do historii danego instrumentu. Cena, no to jak rozumiemy samo przez się, jest to przynajmniej połowa wartości instrumentu, który byłby w stanie kolekcjonerskim, czyli wszystko od góry do dołu oryginalne i, że tak powiem, nieruszone. I takim instrumentem, takim właśnie Players Grade, jest mój Gibson trzysta trzydzieści pięć, to jest rocznik sześćdziesiąty dziewiąty. I powiem Wam, że cena ceną, bo zapłaciłem mniej więcej trzydzieści procent wartości rynkowej e, instrumentu z lat sześćdziesiątych, tak bym to powiedział, bo ta gitara wcale nie była jakaś tania, no ale wiecie, to jest Gibson z sześćdziesiątego dziewiątego, no nie spodziewam się, że będzie to, to, to już nie te czasy, że można było ustrzelić to za pięćdziesiąt euro, ale z, no popatrzcie na tę gitarę, no czy ona nie jest wspaniała? Znaczy, okej, o gustach i kolorach się nie dyskutuje, więc na pewno w komentarzach znajdzie się ktoś, kto powie, że no, wygląda to jak przez okno. Ale dla mnie osobiście ta gitara ma więcej charakteru niż e, niejeden e, Murphy's Lab, Custom Shop, e, postarzany, relikowany Gibson.
Tutaj te zadrapania, te zmiany, te wszystkie rzeczy, cała ta historia jest w jakiś sposób dla mnie prawdziwa. Um, oczywiście gitara jest w stanie niekolekcjonerskim, co oznacza, że część rzeczy tutaj jest wymieniona, nie jest oryginalna, typu mostek, bo poprzedni się zapadł. Pick-upy nawijałem od nowa i nawijałem je ręcznie, żeby były jak najbardziej oryginalne. I wiecie, obecnie pick-upy produkuje się w dużej mierze przy pomocy maszyn. Dawniej mówiło się o ręcznym nawijaniu pick-upów, czyli miało się maszynę i siedziała dziewczyna przeważnie i nawijała te pick-upy, dlatego jest duża różnica w tych oryginalnych pafach gibsonowskich, bo no czasami się nawinęło więcej, bo się chciało dobić do przerwy, czasami się nawinęło mniej, bo się chciało wyjść wcześniej na przerwę. W każdym razie ja nawinąłem te pick-upy ręcznie, ręcznie, to znaczy się zdjąłem z trzech cewek drut powoli, zobaczyłem, gdzie jest przerwany i nawinąłem go na nowo. Trwało to dwa tygodnie. Ale było warto, bo ta gitara naprawdę brzmi, według mnie jest świetnie. Bardzo vintage'owy dźwięk. No tak, jest to instrument, który zdecydowanie jest o wiele ciekawszy dla mnie niż nie jeden Gibson, którego można kupić właściwie w każdej chwili w sklepie. Ale może do tej gitary kiedyś wrócę, natomiast dzisiaj porozmawiamy o czymś innym, a mianowicie o tym Fenderze, który na razie leży sobie w pokrowcu. I o ile historii mojego Gibsona nie znam, tak historię tego Fendera znam, chociaż podejrzewam, że facet mógł troszeczkę nakłamać. Um, ale i tak jest to historia ciekawa i warta opowiedzenia. Kupiłem ją jakoś właśnie dwa lata temu i dlatego mówię, że ten film właściwie nagrywam od dwóch lat i nagrać go nie mogę, bo chciałem, żeby ten projekt był pierwszym projektem, który zrobię na YouTubie. A zatem dwa lata temu odebrałem tę gitarę i, że tak powiem, zapytałem gościa, no to nie jest, że tak powiem, niecodziennie można znaleźć tego typu instrumenty, czyli w niezbyt dobrym stanie do remontu tutaj w Niemczech. I zapytałem faceta, no to gdzie pan to znalazł? A on mówi, no mój ojciec zostawił mi dom, więc postanowiłem go po tylu latach wyremontować i tam znalazłem tę gitarę.
No to naturalnym pytaniem moim było, czy pana ojciec był e, muzykiem. Nie, był mechanikiem samochodowym. No to ja takie gały. I facet chyba e, chętnie e, chciał opowiedzieć tę historię, e, bo mówi, no gdzieś w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych e, przez Niemcy przejeżdżał Anglik w jego wersji. Może był to akurat Amerykanin, kto wie. W każdym razie jego samochód, kabriolet, zepsuł się dokładnie pod warsztatem jego ojca. Facet, ten Anglik, nie miał pieniędzy, żeby zapłacić za naprawę, ale miał tę gitarę, którą zostawił w zastaw napraw. No, no dobra, nie? Powiedział ojciec. Um, no i ta gitara została tam u niego. E, ktoś być może gdzieś w międzyczasie próbował e, na niej grać, próbował się na niej uczyć, a to widać po zużyciu na podstrunnicy w obrębie tych pierwszych czterech progów. Niektórzy to nazywają cowboy chords albo tych akordów harcerskich, nie? I widać to, że te pierwsze cztery czy pięć progów, a raczej podstrunnica pod tymi pięcioma progami ma po prostu prawie że rowki. Zobaczycie zaraz. W każdym razie um, po, ktoś może się próbował na tej gitarze nauczyć grać, ale ostatecznie wylądowała ona na strychu, gdzie przeleżała około trzydzieści, jak nie czterdzieści lat, żebym ja mógł ją kupić i wyremontować. Dobra, um, koniec mojego ględzenia, przechodzimy do gitary samej w sobie. Dobrze. Um, odpakowuję już ten futerał też milionowy raz, ale futerał sam w sobie nie jest oryginalny od tej gitary. Znaczy jest dalej od Mustanga, tylko że Mustang w sześćdziesiątym piątym roku um, miał futerał, albo można było dokupić do niego futerał, który był po prostu szary, bez loga. To jest troszkę starsze, um, starsza konstrukcja już z czasów, kiedy C B S całkowicie rządziło Fenderem. Ale jak widzicie, tutaj się litery odbiły. Niejaki pan Robert Hillmore. Um, nie znam człowieka. Próbowałem go wygooglować, nie udało mi się. W każdym razie, proszę bardzo. Oto i on.
Fender Mustang. Dobra. Lekcja historii. W sześćdziesiątym piątym roku Leo Fender, czyli założyciel fi-, marki Fender, e, sprzedał, em, wszystko, co miał, e, czyli swoją firmę, e, takiej, e, mało może znanej, e, firmie, e, C B S. Znaczy, no, ja to taki pół żartem, pół serio, bo C B S jest dość znana, jeśli ktokolwiek, em, ogląda amerykańskie media. Em, wiadomo, C B S jest teraz rozgłośnią telewizyjną, rozgłośnią radiową. Wtedy był to dosyć duży konglomerat, który skupiał multum, multum różnych interesów, od, e, płyt winylowych po właśnie, właśnie Fendera. Em, I, że tak powiem, sześćdziesiąty piąty rok to jest ten, e, przełomowy rok, gdzie, em, jeśli macie Fendera z sześćdziesiątego czwartego roku, dowolny model, możecie sobie za niego kupić, e, jeśli byście go, jeśli by się wam go udało sprzedać, możecie sobie za niego kupić dom. A jeśli macie już sześćdziesiąty piąty Stratocaster, em, to no, może się wam u-, uda samochód kupić co najwyżej. Akurat Mustangi jako takie same w sobie nie są gitarami bardzo wartościowymi, e, w porównaniu do Stratocasterów. Fajnie jednak mieć, e, właściwie to jest pierwszy rok produkcji, były no, parę egzemplarzy w sześćdziesiątym czwartym, gdy jeszcze Leo Fender, e, że tak powiem, zaczynał robić prototypy, em, Mustanga. Natomiast sześćdziesiąty piąty to jest już taki rocznik, em, kiedy produkcja nab-, nabrała tempa. No i ktoś może powiedzieć, no dobrze, no, Leo Fender sprzedał firmę w styczniu, em, to jest gitara z, e, lipca, także ma dokładnie pięćdziesiąt lat, musiałem sobie policzyć, wybaczcie. Em, także w-, dosłownie za tydzień będzie miała pięćdziesiąt lat. Ta gitara, przepraszam, sześćdziesiąt lat. Oczywiście, a lata osiemdziesiąte były dwadzieścia lat temu, nie? Em, dobra, co my tu mamy? ósmy July sześćdziesiąty piąty B. osiem to jest sygnatura dla Mustanga, czyli, em, wszystkie, wszystkie szyjki Mustangowe miały sygnaturę osiem, z tego co czytałem. Oczywiście, jeśli ktoś ma lepsze informacje, zapraszam do dyskusji. Lipiec sześćdziesiąty piąty, em, szerokość, e, szerokość główki typ B. To się odnosi do tego. B jest najbardziej, e, powszechne, to jest bodajże czterdzieści dwa milimetry. Musiałbym zaraz sprawdzić. W każdym razie typowa szyjka, e, fenderowska. No nie jest to ten kij baseballowy, o którym się mówi, no ale jednak jest taka dosyć fajna. Em, klucze oryginalne również Klusona.
Przeżarte rdzą troszkę, ale o dziwo, jeżeli popatrzymy sobie tutaj wewnątrz, to jest tylko po powierzchni. Postaram się je wyczyścić. No i szyjka była w pewnym momencie przemalowana. Po czym poznać, bo w większości przypadków, a raczej nie znam żadnego przypadku, w którym po palisandrze, na palisandrze kładlibyśmy lakier przezroczysty. Była również grana, no bo tak jak Wam mówiłem, w obrębie tych akordów harcerskich są takie wyżłobienia, które nie wiem, czy dobrze to widać, wydaje mi się, że tak. W każdym razie nie malujemy po powierzchni palisandru. Szyjka ma również, nie ma pełnej konstrukcji palisandrowej, ma tylko fornir, taki dwumilimetrowy, co jest też bardzo powszechne u Fendera w tamtym czasie. Głównie dlatego, że ze względu na to, że ludzie grali dosyć dużo wtedy, szyjki, które były wykonane tylko i wyłącznie z klonu, a które musiały być właśnie zabezpieczone po powierzchni lakierem bezbarwnym, bardzo szybko można było zejść z tego lakieru, bo wtedy jeszcze wszystko było pryskane nitro i dogrzebać się do, że tak powiem, samego klonu, co nie wyglądało, a wtedy gitara miała wyglądać nie tak jak wyciągnięta ze śmietnika, tak jak ten <laughs> egzemplarz, tylko miała być nowiutka, piękna. No nieważne. Taka dygresja. W każdym razie ja myślę, że będę wymieniał ten lakier. Oczywiście front zostawiam, bo wygląda super. Natomiast biorąc pod uwagę to, w jakim stanie jest ta farba, która odchodzi, jest nierówno położona i tak dalej, i tak dalej, wydaje mi się, że będę ją przemalowywał szelakiem. No i tutaj jest pozostałość po poprzednim właścicielu, który przemalował body na fioletowy. Ludzie mają szalone pomysły, ale no wtedy te gitary jeszcze, te powiedzmy czterdzieści pięćdziesiąt lat temu, one nie, nie miały tej wartości. Dopiero od czasów Nirwany Mustangi są troszkę bardziej cenione. Dobra, body. Po czym poznać, że body, które kupujemy, jest vintage'owe? Czyli że jest to oryginalny Fender, powiedzmy z lat sześćdziesiątych. No, zacznijmy od tego, od czego powinienem był zacząć, a co nie jest bezpośrednio y, związane z tym korpusem, a mianowicie od kodów na potencjometrach. Otóż wszystkie potencjometry, te tak zwane C D S, y, mają tutaj kod nabity na tylną stronę. I w tym akurat przypadku, nie wiem czy widzicie, mamy sześćdziesiąt pięć trzydzieści cztery, czyli to jest rok sześćdziesiąty piąty, trzydziesty czwarty tydzień. No dobra, no ale powiedzmy, że w pewnym momencie zgubiliśmy naszą elektronikę. Jak jeszcze mogę potwierdzić, że body, które kupuję, jest oryginalnym body gitarowym z lat sześćdziesiątych czy nawet pięćdziesiątych? Otóż e, przeważnie e, wszystkie te e, korpusy mają tutaj w wyżłobieniach nabitą, e, nabite płytki z mosiądzu, które mają służyć jako ekranowanie gitary, żeby nie szumiała. Oraz e, drugi taki, że tak powiem, punkt, który można sprawdzić, jest mianowicie to, że gdy ta gitara trafiała do lakierowania, trzeba ją było jakoś trzymać, więc tutaj jest ślad po listewce. I to jest też bardzo częste, że po prostu lakiernik trzymał body, narzucał nitro. Ups. Piękno tego, że jest to stara gitara i dosyć mocno poobijana, jest to, że się człowiek nie boi jej obić ponownie. W każdym razie widzimy tutaj w zagłębieniu szyjki, że, że jest część, która jest niepomalowana. No niestety poprzedni właściciel bardzo chciał wiedzieć, który to jest rocznik, więc gdy zdejmował szyjkę, zdjął ją trochę na chama i powyrywał śruby. Jak również chyba użył um, jakiegoś brzeszczota, żeby te śruby obciąć. No będzie to trzeba troszkę wyrównać. Ale mówiąc szczerze, nie jest to taki, nie jest to koniec świata dla mnie. Będzie trzeba troszeczkę zebrać, ale no, to się da zrobić. Nie takie rzeczy się robiło. Aha, no i jeszcze jedno. Dosyć ciekawą rzeczą jest to, że jest to konstrukcja złożona z trzech kawałków drewna. Natomiast o ile sama konstrukcja trzyczęściowa nie jest czymś niezwykłym, bo w latach siedemdziesiątych Fender to robił na potęgę, zresztą w budżetówkach ogólnie rzecz biorąc we wszelkich gitarach budżetowych, nawet teraz macie na przykład gitarę, która jest złożona z pięciu um, kawałków drewna. Jak dla mnie nie ma to żadnego wpływu na, na dźwięk. Oczywiście czekam w komentarzach na tych zagorzałych fanów, którzy stwierdzają, że tylko z dwóch części, bądź z jednej części najlepiej, żeby korpus był, bo inaczej nie brzmi. Ale ciekawą rzeczą jest to, że ten środkowy, ten środkowy kawałek drewna jest dosłownie na dwa centymetry. Także nie wiem, jaka logika za tym stała, żeby akurat zrobić te skrzydła dosyć szerokie, a środek dwucentymetrowy. Natomiast No nie wiem. Mnie się to podoba, panie kochany. Jak sobie zobaczycie, jest taka moda teraz na gitary w custom shopie w Fenderze typu Relic. Ja osobiście tego trochę nie rozumiem, bo jeżeli macie gitarę, którą ktoś po prostu za was postarzył, to jest, nie wiem, trochę dziwne dla mnie, ale ja się nie będę wypowiadał. Jeszcze raz, to jest kwestia gustu. Natomiast tutaj widzimy też, że ten poprzedni lakier fioletowy, który nie do końca został zdarty przez, przez poprzedniego właściciela. To nie byłem ja, o dziwo. Nie ja zdejmowałem farbę. Um, to nie ja byłem Ewą. Mamy jeszcze oczywiście tremolo, mamy mostek. Tremolo nam niestety nie pasuje do tych, e, że tak powiem, stalowych elementów trzymających mostek. Nie wiem, jak to ładnie nazwać. Bo, jak się okazuje, Mustangi, e, i to widziałem już u innego youtubera, Mustangi się składają. Czyli e, ta gitara ze względu na wilgoć prawdopodobnie się lekko złożyła i będę musiał na nowo nawiercić um, obydwa otwory. Tak mi się wydaje. Jeszcze zobaczymy, co, na czym to wszystko stanie. Może akurat mi się uda tak, żeby um, nie, manewr... nie, nie zepsuć tej gitary jeszcze bardziej niż jest zepsuta. No i dochodzimy do, do pick-upów. I tutaj historia podobna jak w moim Gibsonie. Jeden, jedna cewka działała? Ta? Ta? Nie, ta. Ta działała. Poznaję po tym, że powiedzmy moje lutowanie pozostawia troszeczkę do życzenia. W każdym razie cewkę musiałem nawijać na nowo, ręcznie. Także to samo. Zdjąłem cały drut i nawinąłem na nowo ręcznie. Także tydzień pracy tylko i wyłącznie po to, żeby ten pick-up, ten przetwornik działał. No ale jest to oryginalny dwudziestego siódmego września sześćdziesiątego piątego roku. Tak samo tutaj co mamy? dwudziestego czwartego września sześćdziesiątego piątego. Także ta gitara wyszła z fabryki gdzieś końcem sześćdziesiątego szóstego powiedzmy. No i to jest... Yy, oczywiście musiałem dokupić parę części, to nie jest oryginalny pickguard, no ale oryginalny pickguard się podobno um, rozleciał w rękach. Mam tutaj wszystkie możliwe części jeszcze z Allpartsa, także pasują idealnie. Um, czyli rocznik sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć pewnie wyszedł z fabryki albo był dostępny w sprzedaży. I y, najlepsze jest to, że za każdym razem jak y, tego typu instrumenty mam, to właśnie i tłumaczę tam różnym znajomym i rodzinie, no to y, ci, że tak powiem, bardziej sędziwi mówią, no o, wtedy zdawałam maturę.
No, tak. Kawał historii, moi drodzy. Kawał historii. I um, tego się, te, te, tego cięż, to ciężko podrobić. To mojo, jak niektórzy nazywają. Um, dobra. Zamykamy, żegnamy się. Um, I zaraz do Was jeszcze wrócę. Dobrze, moi kochani, to dzisiaj na tyle. Dla tych, którzy spodziewali się bardzo długiego wideo, no muszę Was negatywnie zaskoczyć. Nie będzie takiego w najbliższym czasie. Z wielu powodów, ale głównie dlatego, że nie chcę dłużej czekać z publikacją wideo. Także prawdopodobnie będę to prowadził w formie transmisji na żywo w języku angielskim. Także przepraszam z góry wszystkich, którzy powiedzmy nie będą mnie oglądali ze względu na właśnie ten problem. Natomiast na sam koniec zbiorę te wszystkie materiały, a przynajmniej wydaje mi się, że, że to zrobię i wyedytuję to w jakąś spójną formę z może nie dubbingiem, ale z moim komentarzem w tle. W każdym razie, żeby przeprowadzić transmisję na żywo, potrzebuję paru subskrybentów, a dokładnie pięćdziesięciu. Także, jeżeli moglibyście polubić to wideo i zasubskrybować mój kanał, to byłbym Wam bardzo wdzięczny, bo po prostu na razie mnie to blokuje. Um, tak poza tym, no to cóż, dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Um, to by było na tyle na dzisiaj i do zobaczenia. Mam nadzieję niedługo, za kilka dni, gdy moja pierwsza transmisja ruszy z kopytem. Do zobaczenia i miłego wieczoru. Przynajmniej u mnie jest wieczór. Cześć.